Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj przychodzę do Was z trylogią Millennium. Trylogią, którą na pewno wszyscy czytali już bardzo dawno temu, tylko ja oczywiście przeczytałam ją dopiero co. Także no z takim filmikiem dzisiaj do Was przychodzę, ale mam nadzieję, że pomimo tego, że czytaliście, to i tak z chęcią obejrzycie ten filmik i być może podzielicie się w komentarzach swoimi wrażeniami po lekturze tych, tych książek. No ja na pewno zrobię to w tej chwili. Jeszcze tylko nadmienię, że do przeczytania tej trylogii zbierałam się już od jakiegoś dosyć długiego czasu, no ale nigdy jakoś się tak nie składało. No i takim impulsem ostatnio był filmik Zuzi z kanału Książka w Podróży, która w jednym ze swoich filmików wspominała właśnie o tej serii, zachęcała i zachwalała, mówiła, że bardzo jej się ta seria podobała, także ja sobie wtedy pomyślałam, dobra, to czytam. No i tak zrobiłam. Przeczytałam wszystkie trzy tomy, ponieważ ja będę tutaj mówiła o pierwszych trzech tomach napisanych przez Stiega Larssona, bo wiem, że jest kontynuacja, ale już pisana przez kogoś innego, także ja tamtych książek jeszcze nie przeczytałam. Dzisiaj skupię się tylko na tej trylogii napisanej przez Stiega Larssona. A na tę trylogię składają się trzy tomy. Pierwszy to Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet, drugi to Dziewczyna, która igrała z ogniem i trzeci tom to Zamek z piasku, który runął. Także o tych trzech książkach dzisiaj opowiem, bo te trzy właśnie przeczytałam. Pierwszym zaskoczeniem, kiedy zaczęłam czytać tę trylogię, to była objętość tych tomów, bo to naprawdę są poważne tomiszcza i, no i trochę ta objętość, powiem szczerze, mnie przerażała. No i też myślałam sobie, czy to przypadkiem nie będzie takie trochę przynudnawe, no bo sprawa kryminalna na siedmiuset stronach. Miałam pewne obawy, że może być nudno, ale te obawy skończyły się na tym, że ja nie umiałam się oderwać i przeczytałam wszystkie trzy tomy naraz, czyli jeden po drugim. Także nie było nudno. No a drugim moim zaskoczeniem była w ogóle sama treść, bo ja tak naprawdę zabierając się nie do końca wiedziałam, o czym Millennium jest. Wyobrażałam sobie, że no jak to serie kryminalne, że każdy tom to odrębna historia kryminalna.
No a takim punktem, który łączy te tomy, to są bohaterowie i, no i być może jakieś kontynuacje wątków obyczajowych z ich życia następuje w tych kolejnych tomach. Tak sobie tę serię wyobrażałam, a okazało się, że Millennium to kompletna opowieść. Tylko w pierwszym tomie mamy odrębną zagadkę kryminalną, a tak Millennium jako całość to jest bardzo spójna historia. Historia Liz Salander, na którą składa się brutalna przemoc, zarówno fizyczna, jak i seksualna, jak i psychiczna. Mamy tutaj korupcję, oszustwa, zdrady, kłamstwa, morderstwa, handel kobietami, czego tutaj nie ma. A to wszystko opiera się o najwyższych urzędników państwowych w Szwecji, bo w tym kraju dzieje się cała akcja, a Liz Salander jest w samym środku tej całej afery, którą tropi dziennikarz i założyciel gazety Millennium Mikael Blomkvist. I pierwszy tom, czyli Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet, jest tak naprawdę wprowadzeniem do tego świata, do świata Millennium i jego bohaterów. A wszystko to poznajemy właśnie poprzez tę wspomnianą wcześniej zagadkę kryminalną dotyczącą tajemniczego zaginięcia sprzed lat, a wyjaśnieniem tej sprawy zajmuje się właśnie dziennikarz Mikael Blomkvist i to podczas dochodzenia i, i wyjaśniania tej, tego tajemniczego zaginięcia jego drogi krzyżują się z Liz Salander, z dziewczyną, która no, na dłużej zagości w jego życiu i na pewno będzie miała na, na jego dalsze losy wpływ. Liz Salander to postać bardzo niezwykła i tajemnicza. Hakerka, potrafi włamać się do każdego komputera. Niewiele o sobie mówi, a właściwie nic o sobie nie mówi. W ogóle mało się odzywa. W kontaktach międzyludzkich jest bardzo trudna i nieprzystępna. Ona w ogóle tak odstaje od reszty społeczeństwa już samym wyglądem, ponieważ też ubiera się w dosyć specyficzny sposób, ale ona w ogóle stoi tak jakby z boku i no, no jest bardzo, bardzo nieufna, nie, nie potrafi wchodzić w relacje z ludźmi i no jest taka najeżona. To jest chyba takie dobre słowo, ono cały czas chodziło mi po głowie, jak czytałam właśnie o tej postaci. I oczywiście jest w tym wszystkim bardzo samotna i no to też to wynika właśnie z tego, że ona nie bardzo potrafi rozmawiać z ludźmi.
Jest to postać szalenie wyrazista i na pewno długo jej nie zapomnę. Pomimo tego, że ten opis, który tutaj przytoczyłam, on nie brzmi dosyć zachęcająco, to jest to jednak postać, której ja od samego początku kibicowałam. Było to też pewnie spowodowane tym, że ja wiedziałam, że coś w jej życiu wydarzyło się takiego, co sprawiło, że ona właśnie jest jaka jest i, i że ona tak bardzo zamknęła się na, na świat i na ludzi. To tylko powodowało, że byłam jeszcze bardziej tej postaci ciekawa i ona też bardzo mnie intrygowała i, no i przez to też czytałam z takim zaciekawieniem, bo chciałam się dowiedzieć, co tak naprawdę w życiu Liz Salander się wydarzyło. Także tak jak powiedziałam, bardzo tę postać, no ta postać od razu rzuca się w oczy, że tak powiem dosłownie, bo jak czytamy książkę, to ona jakby wychodzi na pierwszy plan. Natomiast jest to też postać, która niesamowicie momentami mnie irytowała, ponieważ ona jakby tak zamknięta jest w tej swojej skorupie i poprzez to ona nie dostrzega, że ma wokół siebie ludzi, którzy, którym na niej zależy i którzy bardzo chcą jej pomóc. Ona jakby tego w ogóle albo nie dostrzegała, albo nie chciała tego dostrzec i, i ona cały czas ma taką pozę na zasadzie wszystko olewam i dajcie mi święty spokój. Także to mnie w niej bardzo irytowało, bo gdyby chociaż odrobinę to swoje podejście do ludzi zmieniła, to też no, mogłaby zmienić również przez to swoje życie, bo miała wokół siebie ludzi, miała wokół siebie przyjaciół, którzy, no, którzy naprawdę bardzo starali się jej pomóc. I dlatego uważam, że jest to naprawdę świetna postać, ponieważ no, jest wyrazista, jest niejednoznaczna, wzbudza emocje, czasami bardzo denerwuje, no ale też wydaje mi się, że dlatego tak bardzo ją polubiłam i po prostu byłam za nią całą, całym swoim sercem. Natomiast uważam, że wszyscy bohaterowie, jeśli mogę tak powiedzieć, udali się autorowi. Są to po prostu postaci mm, wiarygodne, a to wydaje mi się jest najważniejsze, jeśli chodzi o bohaterów książkowych. Natomiast no, na ich tle Liz Salander jest jednak tą postacią, która wysuwa się na pierwszy plan i jest tą postacią, która wydaje mi się jest najbardziej taka intrygująca. Świetna książka dla wszystkich, którzy lubią takie kryminalno-sensacyjno-obyczajowe powieści, bardzo rozbudowane i wielowątkowe, bo oprócz tej głównej akcji, która się dzieje, są tutaj również wątki poboczne z życia głównych bohaterów, które autor Tak bardzo sprytnie wplótł w całą ak- akcję i stworzył z tego spójną całość, także bardzo polecam, jeśli jeszcze nie czytaliście. Jeśli chodzi o wady tej książki, to chyba tylko to, że zbyt łatwo wszystko bohaterom przychodzi, potrafią wyjść cało z najbardziej opresyjnej sytuacji, a Liz Salander no jawiła mi się czasami niczym Rambo, <laughs> no ale przymykam na to oko, bo to w końcu kryminał, sensacja, a to rządzi się swoimi prawami. Chociaż też szkoda, bo no czasami, czasami lepiej, jak nie wszystko idzie tak jak po maśle, bo, bo też wtedy cała historia jakby nabiera większej wiarygodności i też wtedy bardziej zbliżamy się do prawdziwego życia. Chociaż ktoś kiedyś powiedział, że tylko fikcja musi być prawdopodobna, bo życie pisze tak nieprawdopodobne scenariusze, że głowa mała, także różnie to bywa. Niemniej ja w pewnej sytuacji pod koniec już całej historii uśmierciłabym jedną postać i myślę, że to nadałoby większej wiarygodności całej historii. A tak jednak czuć, że no, to jest fikcja, bo no, w mojej opinii troszkę, troszkę idzie to wszystko zbyt jak po maśle, tak tylko yy, według mnie oczywiście. Ale jako całość ta trylogia jest naprawdę świetna, jest niesamowicie wciągająca i no ja nie umiałam się oderwać i czytałam jedną książkę po drugiej. Nie wytrzymałabym, naprawdę. Szczególnie po pierwszym tomie byłam bardzo zaintrygowana właśnie postacią Liz Salander. Chciałam się dowiedzieć, kim ona tak naprawdę jest, jaką tajemnicę skrywa i no, co takiego wydarzyło się w jej życiu, że ona jest taka właśnie wycofana, taka zamknięta i, i najeżona. Także bardzo polecam, jeśli lubicie tego typu opowieści, to myślę, że będziecie zadowoleni z lektury, bo ja jestem bardzo zadowolona. No, to tyle na dzisiaj. Piszcie oczywiście, czy jeśli nie czytaliście, czy zamierzacie, a jak czytaliście, to podzielcie się swoimi wrażeniami, czy wasza opinia jest zbieżna z moją, czy może wręcz przeciwnie, no bo podejrzewam, że na pewno są ludzie, którym ta trylogia aż tak się nie podobała. I napiszcie mi też, czy warto czytać tę kontynuację, bo wiem, że są kolejne tomy, ale już pisane przez inną osobę, nie przez Stiega Larssona, bo no Stieg, Stieg Larsson zmarł. I, no i czy warto? Czy to chociaż trochę przypomina te trzy pierwsze tomy, bo słyszałam raczej negatywne opinie. Także napiszcie mi, co wy sądzicie na ten temat. Ja jeszcze Wam tylko powiem, że w tym miesiącu na pewno nie będzie podsumowania takiego czytelniczego jak zawsze, bo No bo ten miesiąc upłynął mi właśnie pod znakiem millennium, bo pomimo tego, że mówiłam, że bardzo się wciągnęłam i, i nie, nie mogłam się oderwać, no to wiecie, jednak objętościowo to są bardzo, bardzo grube tomy, a, no a ja w moim tempie czytania nie byłam w stanie aż tak szybko tych książek przeczytać, także ten miesiąc, wrzesień upłynął mi właśnie pod znakiem millennium i przez większą część tego miesiąca czytałam właśnie te, te trylogię, także no nie ma sensu w ogóle robić podsumowania. Teraz czytam, jeszcze kończę sobie taką jedną małą książeczkę, ale to może później zrobię takie podsumowanie yy, zbiorcze, nie? Dwóch miesięcy, to wtedy tamtą książkę dorzucę do następnego miesiąca. No to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za, za to, że tutaj mnie wysłuchaliście i no co, piszcie oczywiście, komentujcie, a ja się już z Wami żegnam, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego razu. Pa!